Tylko giganci. Te ołtarze opowiadają światu ich historię, ale okazuje się, że najważniejszą, sekretną wiedzę ukryli tutaj, w środku. Pamiętasz historię Skola i Hatiego, wielkich wilków? Odyn schwytał je, bo wierzy, że przydadzą mu się podczas Ragnaroku.
Pamiętam.
Ale to nie koniec tej historii. Spójrz, tutaj widać, jak giganci uwalniają wilki.
Są wolni? To przeszłość czy przyszłość?
Zależy, kiedy na to patrzysz.
Słowa godne giganta.
Widzisz? Wilki są bezpieczne gdzieś w Vanaheimie.
Odyn pewnie by ich tam nawet nie szukał.
Zobacz, ścigają słońce i księżyc.
Stare nawyki.
Ale potem, patrz, księżyc zostaje skradziony. Jakoś.
Atreusie,
Widzisz? Hati nie ma czego ścigać.
Podobno kradzież ciał niebieskich to zbrodnia bez ofiar.
Nie jestem pewien, kto to, ale pojawia się nagle i ratuje księżyc. A potem księżyc zasłania słońce.
Całkowite zaćmienie. Nie widziałem takiego od 100 zim.
Ale potem ścigają strzałę i wszystko wraca do normy.
co to wszystko ma wspólnego z...
Zaraz ci powiem. Spójrz, zaczyna się Ragnarok. Widzisz, kto prowadzi armię przeciw Odynowi? To Tyr. Skoro będzie brał udział w Ragnaroku, to znaczy, że wciąż żyje. Prawda?
Mimirze, czy to możliwe?
Odyn powiedział mi, że zabił Tyra. Ufał mi wtedy, a przynajmniej tak mi się wydawało.
A co jeśli go nie zabił? Jeśli po prostu więził go przez te wszystkie lata?
Wracamy do jeśli. Dosyć.
Czekaj!
Wracamy do domu.
Chwilę! Muszę ci coś jeszcze pokazać. Niedaleko stąd.